Cześć, z tej strony Karol, to jest kolejny odcinek, jaki nagrywam, więc kolego lub koleżanko zostaw łapkę w górę i subskrypcję. A ja już nie przedłużam. To dzisiaj postanowiłem zrobić nam taką małą serię, jest, bo i są nowe TNT, i są te laptopy i w ogóle. To wiedziałem się, no szukałem, szukałem i w ogóle nie znalazłem craftingów tych laptopów i w ogóle, ale grałem taką jedną rzecz, że jeśli zespawnuję w opcjach świata włączę bonusową skrzynkę, to tam po prostu będą te rzeczy, czyli znajdziemy tam laptop, krzesło i nie pamiętam, i inne rzeczy potrzebne oraz troszkę kabli oraz dowiedziałem się, że jak tych kabli jednak zabraknie z bonusowej skrzynki, to trzeba znowu to instalować i w tym razem się zespawnuje blisko nas znowu skrzynka. Dobra, dziwnie się zespawnowaliśmy, ale skoczmy do tej wody. Okej. Okej, tylko ja chciałbym znaleźć tą bonusową skrzynkę. Gdzie ona? Ej, gdzie jest? Ej, no. Przecież ja tą funkcję włączyłem, nie mówcie mi, że ona gdzieś się w ścianie. Gdzie ona? Ej, no. O, widzę, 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 widzę ją. Coś wysoko. Tą wodą się wyspiemy, bo w bonusowej skrzynce może znajdziemy jakieś oprócz tych rzeczy jakieś inne ity, jakie bym chciał. Chociaż drewniany kilof. To się wspinam. O kurczę, ale w tym tempie nigdy nie dojdę. Ej no, woda! O, widzę naszą skrzynkę. No dobra, musimy trochę się powspinać, widzę. Bo ta woda nic nam nie daje. Oby było jedzenie w tej skrzynce. Dobra, to my się już do niej dostajemy chyba, widzowie. Gdzie ona? Gdzie on?
O, już ją widzę. Czy jest na naszym poziomie, to hop. O, już mogę otworzyć. Okej, kamienną siekierę nawet dostaliśmy. To kamienne, drewniane, trochę drewna. Jedzonko. No i nasz sprzęcior, nie? Choć wydaje mi się, że do końca serii wystarczy nam tych kabli. Ułożmy je sobie, żebyśmy mieli posprzątane. Pyk, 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 pyk. I pyk. Okej. Jak mamy drewniany kilof, to sobie wykopmy kamyk. Więc robię cięcie. Okej, więc ja już zrobiłem, skończyłem cięcie, właśnie wziąłem wszystkie itemy. No jak widzicie, już mamy toolsy. Czy jest coś takiego? Uuu, na tej wersji jeszcze jest coś takiego. Fajnie by było, widzowie, spotkać może jakąś wioskę. A, to ta skrzynka. Ej, skrzynkę sobie... Kurczaczki, ale prawie bym zginął. Dobra, skrzynka to skrzynka. O kurczę, widzowie. No, zaraz my zginiemy. Ej, flinta. O, za pierwszym flint! Nie, no widzowie, ta gra nas lubi chyba. Czy nie było naprawdę czegoś takiego jak w Minecrafcie jak szybkie... Ej, ale to są nawet ładne tereny. Obstawiam, że tam by mógł być coś ciekawego. O, tam już widzę otwarty teren. Ej, zróbmy sobie łódkę. Jak mamy tak przemierzać różne rzeczy, to tak wolno, to my miesiąc będziemy to robić. O, obiadek. A w sumie zrobię wam cięcie, to wy będziecie się tak nudzić. Okej, więc ja już się stąd wydostałem, zabiłem 3 owce, mamy 3 wełny, idealnie nie będzie, jak będzie noc, to wtedy będziemy mogli się zrobić łóżko i przespać. Choć jak my mamy tak długo, cały czas marnować drewno. O! By się przydał jakiś las albo chociaż kilka drewna. Okej, dajcie mi. Ej, chyba je zabiję. O, jeszcze mamy węgiel, dobra. Idę to pokopać, widzowie, i zabić. Widzowie, właśnie kopałem węgiel i coś mnie uderzyło. I ja się masakrycznie boję, co to mnie uderzyło. Ja widziałem tam Endermana, ale się na niego nie popatrzyłem, widzowie, ale mam stres. Dobra, widziałem to.
Uuu, widzowie! Przepraszam za tą ciszę, ale musiałem. Wiem, że nic nie widzicie, ja też. Coś kopię, okej. Stół rzemieślniczy. Okej. Piec. Pochodnia. Dobra, już widzicie. Uff. Dobra, przepalmy sobie kilofem. Ja nigdy tego nie marnuję, jak coś. Kilofem naszą jedzonko. Pamiętam również, że bardziej się już jak trzeba drewnem, to już bardziej się oszczędza. Uff. Jest, udało się, widzowie. Dobra, to będzie nasza nocna baza. Więc łóżko. Dobrze, że wcześniej, widzowie, wzięliśmy to łóżko. Uff, widzowie. Dobrze, że zabiliśmy jakimś cudem tego. O, jedzonko nam się przypala. Dobra, zjedzmy. Ja, widzowie. Dobra, już wszystko dam na to przepalenie. Bo widzowie, przez chwilę miałem takiego stresa, że normalnie ja ten... Widzowie, jakbym nie wykopał jednego węgla, to byśmy nic nie widzieli. Naprawdę. Dobra. Jeszcze trochę pochodni nam zostało. Dobra. Uff, dobra, wszystko mamy, zawijam. A poczekajcie, sprawdzę tylko tekstur pack, czy mi się załaduje na tą wersję. Widzowie, zdziwiłem się, bo mi się przełączył mój tekstur pack. Więc wow. A teraz w sumie zamiast eksplorować, to chyba po prostu pójdę do kopalni, ale żeby wam z tym nudnym procesem nie zanudzać, postanowię, że zrobię cięcie.
Widzowie, jak kopałem, to mi wywaliło grę. Nie chciałem, więc sorka. Ja już uruchamiam Minecrafta i się widzimy, jak jeszcze znajdę żelazo jakieś. Widzowie, znowu mi wywaliło grę. Nie wiem, ja jeszcze raz tu uruchomię. Jak wykopię blok, to mi crashuje grę. Pokażę wam zresztą zaraz. Widzowie, jak coś ja... O kurde. Mogę wam co pokazać. Okej, jednak nie wywala. Czyli dwa razy musiało mnie wywalić i już mnie nie wywala. Spoko no. Przecież prawie musiałem restartować komputer przez to, nie? Ej, duże to złoże, widzowie. Zobaczcie, ile się wkopałem. Widać jeszcze tam bazę. Nie wiem, mi się to, widzowie, podoba, nie, żeby marudził. Zaraz będzie całego seta mieć. Z jednej rudy o tak. <laughs> Ej, czekaj, 24 na seta. Czemu, widzowie? Ej, mamy tyle kabli. Chodźcie. Może sobie zrobimy... Może tu zróbmy bazę. Co my będziemy się tak... Nie, no nie jest zbyt ładny teren. To ja kopię dalej i widzimy się w tymczasowej bazie. Okej, więc ja już na szczęście uzbierałem, dziękuję. To sobie pyk, pyk. Jednak to będzie tymczasowa baza, więc ja tu się rozkładam. Pyk. Dobra, to 16 na każdy. Czekajcie, my nie mamy węgla. Cięcie i widzimy się z węglem. Okej, więc ja już zbierałem stak węgla. Czas to przepalić. 16 na każdą. No i oczywiście cięcie. Albo wiecie, film trwa 11 minut, dlatego jak robimy seta i ity, dowiecie się w następnym odcinku. Do zobaczenia, do zobaczenia. Nie, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.